Witam wszystkich fanów Formuły jeden w nowym sezonie. Jest to kolejny już bodajże trzeci sezon Formuły jeden dwa tysiące piętnaście mod. No i jak już doskonale widzicie, rozpoczynamy w zespole Honda McLaren. Dwunasta pozycja startowa. Zobaczmy sobie może, jak wygląda, jak wygląda właśnie pierwsza linia na starcie. Jedenasty jest Fernando Alonso, Carlos Sainz. Widzimy, że nie mamy tego błędu już z tym zawodnikiem. Pierwszy jest Lewis, drugi jest Nico Rosberg. Bardzo ładnie Bottas i Massa. Za nimi zaraz uplasowały się bolidy Ferrari. Tak więc, moi drodzy, startujemy do wyścigu. Mam nadzieję, że wyścig będzie udany, że ten wyścig pierwszy nowego sezonu będzie dla nas jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. I oczywiście, że poradzimy sobie z czołówką, albo chociażby poradzimy sobie z tymi kierowcami mniej więcej na ósmej, siódmej, może nawet szóstej pozycji. Pierwszy jest Lewis, drugi jest Rosberg, trzeci jest tam Valtteri Bottas, Felipe Massa, Raikkonen i Sebastian Vettel. Widzimy, że BERT dopiero na pozycji numer, numer, numer oczywiście dwanaście. Widzimy, że zmieniliśmy sobie teraz kamerkę. jedenasta pozycja Fernando, Fernando Alonso, z tyłu jest Nico Hülkenberg, Maldonado, Grosjean. Startujemy do wyścigu Grand Prix Australii. Zobaczymy, jak poradzimy sobie na pierwszym zakręcie. Carlos Sainz przed nami, Toro Rosso, przed nami także kierowcy tacy jak Marcus Ericsson, bardzo, bardzo agresywny. Pierwszy zakręt na tym torze, trzeba uważać bardzo, tutaj blisko jesteśmy Verstappena, który jedzie na pozycji numer już teraz chyba dziesięć, tak więc my na szóstym miejscu, Raikkonen przed nami, za nami jest Marcus Ericsson. Tutaj widzimy, że Vettel próbuje wcisnąć się Bottasowi, my wciskamy się Raikkonenowi, tak więc jest pozycja przed Kimim Raikkonenem. Valtteri Bottas jeszcze tutaj widzimy walczy z kierowcą z Polski, jest pozycja przed Valtteri Bottasem, znakomity atak polskiego kierowcy, tak więc pokazujemy naprawdę dobry, dobry tutaj początek tego wyścigu, dobre, można powiedzieć, tempo na pierwszym sektorze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Moi drodzy, Ericsson piąty, ależ znakomicie Marcus Ericsson naprawdę fenomenalnie pojechał, muszę przyznać, ten pierwszy sektor. Miałem zmienić sobie mapkę i jak najbardziej to zrobię w kolejnym już wyścigu, chyba że znowu zapomnę. Tak więc to nie jest chyba najistotniejsze. Tutaj widzimy, że delikatnie ścinamy, aczkolwiek nie ma żadnego ostrzeżenia, więc jedziemy w zespole Mercedes, to jest McLaren, przepraszam, nie Mercedes, McLaren Honda. Silniki oczywiście Hondy, które mam nadzieję nie będą sprawiały nam większego problemu. Wyjeżdżamy za szeroko, no tutaj było niebezpiecznie, z tyłu jest już tam Ericsson, który czai się cały czas.
E, cały czas czai się, aby jednak nas tutaj wyprzedzić. Tak więc, moi drodzy, pięknie błyszczy się ten bolid w świetle słonecznym. E, no i tutaj bardzo duża temperatura, dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, pełne słońce, e, praktycznie bardzo mało chmur e, na torze. Tak więc, moi drodzy, tutaj cały czas będziemy na pewno w tym wyścigu borykać się z dużymi temperaturami. No i podczas tych piętnastu okrążeń na pewno, na pewno emocji nie powinno zabraknąć. Zbliża się, nagrywając ten wyścig, zbliża się Grand Prix Bahrajnu. Ja bardzo, bardzo liczę na to, że w Grand Prix Bahrajnu Ferrari będzie w stanie powalczyć z Mercedesami, że będzie w stanie powalczyć właśnie z kierowcami, którzy są na czele klasyfikacji generalnej, a także mam nadzieję, że, że Williams będzie w stanie tutaj jednak trochę powalczyć z, z Ferrari, a także z Mercedesem, że będą mogli wskakiwać na te troszeczkę wyższe pozycje. To by mi się bardzo podobało, na pewno formuła wtedy nabrałaby rumieńców. Także tutaj cały czas będziemy na pewno obserwować tą walkę, a z przodu jest walka chyba tam Rosberga z Hamiltonem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Tam widzimy, że bardzo blisko jest Nico Rosberg, trzeci jest, trzeci jest oczywiście Sebastian Vettel, kierowca Ferrari. No i tutaj cały czas utrzymujemy całkiem niezłe tempo, czwarta pozycja, naprawdę jedziemy całkiem, całkiem nieźle. Zbliżamy się wręcz, powiedziałbym, do kierowców jadących przed nami, tak więc bardzo, bardzo dobrze zaczyna to wszystko się prezentować. Całkiem, całkiem nieźle ten wyścig zaczyna wyglądać. No gdyby w tym wyścigu był samochód bezpieczeństwa na jakimś piątym, szóstym okrążeniu, moi drodzy, bylibyśmy na pewno na całkiem niezłej, dogodnej pozycji do tego, aby nawet być na pierwszym miejscu w tym wyścigu, ale nie kraczmy, może samochód bezpieczeństwa po prostu nie wyjedzie, może uda się ten wyścig przejechać bez, bez zbędnych tutaj, bez tutaj zbędnych kolizji i wypadków. osiemnastu kierowców w stawce, więc myślę, że każdy kierowca, zważając na to, że jednak te zniszczenia są bardzo duże, troszeczkę, troszeczkę ostrożniej walczy, troszeczkę ostrożniej jeździ. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy bardzo blisko Sebastiana Vettela. Tutaj widzimy, że delikatnie wyjeżdżamy za szeroko, no ta jazda jest bardzo agresywna, ale bolid, który nie spisuje się jeszcze najlepiej, no także nie daje nam możliwości tutaj e, walki z tymi kierowcami przed nami, e, choć i tak jedziemy naprawdę całkiem nieźle. Z tyłu jest Ericsson, który traci już około dwóch sekund, więc, więc ta przewaga polskiego kierowcy jest wystarczająco duża. No i tutaj e, trzeba cały czas, cały czas naprawdę cisnąć do przodu. E, tutaj widzimy, że ta przewaga ponad dwóch sekund daje nam w miarę, w miarę spokojną sytuację.
No ale cały czas chciałbym tutaj powalczyć z Sebastianem Vettelem, który idzie przed nami. Cały czas bardzo ciężko jest tym bolidem jechać w tych dosyć wąskich zakrętach. To będzie, myślę, duży, duży problem podczas, podczas kolejnych wyścigów, gdzie tak naprawdę tych, tych zakrętów jest bardzo dużo. No i zobaczymy tutaj, jak będzie wyglądała walka Nico Rosberga z Sebastianem Vettelem, a także z Lewisem, który jedzie na pierwszym miejscu. No i zobaczmy tam z przodu, całkiem ciekawa walka się zapowiada. Dosyć mocno trzeba dohamowywać do tych zakrętów. Widzimy, że zbliżył się. O nie, jednak nie, jednak nie. Ericsson traci, traci dalej około dwie sekundy, więc ta walka cały czas na razie nie będzie się odbywała, moi drodzy. E, tak więc jest przed nami Sebastian Vettel, więc fajnie byłoby wskoczyć przed Niemca. Fajnie byłoby wskoczyć właśnie na tą pozycję numer trzy, czyli pozycję na podium. Byłoby to na pewno, na pewno całkiem, całkiem sympatyczne i, i myślę, że warte, warte tutaj uwagi. E, tak więc znakomita jak na razie jazda polskiego kierowcy, czwarta pozycja. To naprawdę pozycja jest całkiem niezłą. Zważywszy na to, że przed nami jest walka kierowców Mercedesa, a także zbliżający się Sebastian Vettel, to moi drodzy, będziemy mieli duże szanse na to, aby jednak przed tych kierowców wskoczyć. Może jakieś tam kolizje, może jakieś kontakty tych kierowców spowodują, że jednak będziemy mieli ku temu szansę. Wzbogacona mieszanka paliwa, tak więc, tak więc może uda nam się zbliżyć delikatnie do Vettela, który jedzie przed nami. Oni będą mogli używać systemów D R S, my niestety tego systemu używać nie będziemy mogli. Za nami jest tuż, tuż Ericsson, który, który tą przewagę, tą stratę ma około półtorej sekundy, więc, więc także nie będzie mógł użyć systemu D R S, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na kolejnych okrążeniach. Zobaczmy, tam z przodu jest walczący Nico Rosberg, jest Lewis, tak więc bardzo blisko tam walka tych, tych kierowców. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na kolejnym już okrążeniu. Trzeba tutaj systematycznie patrzeć, jak wygląda paliwo w samochodzie, jak wygląda ta mieszanka, czy nie będziemy musieli czasami za chwileczkę użyć mieszanki standardowej. Tak więc, tak więc coraz bliżej kierowcy Mercedesa, a także kierowca Ferrari. Trzeba tutaj się skupić na dobrej jeździe, aby jednak tych kierowców w stanie być wyprzedzić. Tutaj widzimy, że delikatnie za szeroko, ale całkiem nieźle radzimy sobie z tym zakrętem. Widzimy, że przewaga nad Ericssonem to około trzy sekundy, więc ta przewaga ewidentnie, ewidentnie się e, powiększa, moi drodzy. Tak więc, tak więc to jest bardzo dobra informacja, ponieważ utrzymujemy dobre tempo. Standardowa mieszanka paliwa, piąte okrążenie tego wyścigu, bardzo blisko jest ten Vettel, bardzo blisko jest kierowca Mercedesa, no i oczywiście kierowca Saubera, który pokazuje się z naprawdę dobrej strony. Na szczęście nazwiska kierowców są poprawione, aczkolwiek jest jeden mały błąd, ponieważ w zespole Red Bull Racing zamiast Daniła Kwiata jedzie Verstappen, który po prostu, no jednak sklonował się i jeździ i w Toro Rosso, i w Red Bull Racing, ale oczywiście kiedy będzie to Red Bull, będziemy widzieć, że jest to Daniil Kwiat, więc będę starał się oczywiście na ten temat także powiedzieć w trakcie, w trakcie walki z tymi kierowcami. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie, będzie wyglądało w dalszej części sezonu, czy będziemy w stanie walczyć o, o najwyższe pozycje. Mam nadzieję, że, że silnik Hondy nie będzie, nie będzie oczywiście silnikiem, który będzie się jakoś wyjątkowo e, psuł i że będziemy po prostu w stanie całkiem, całkiem nieźle, nieźle sobie w tych wyścigach poczyniać. E, raczej wątpię, aby był to sezon, który pozwoli mi walczyć o Mistrzostwo Świata. Myślę, że McLaren jest e, zbyt słabym bolidem, aby o tą pozycję walczyć, e, ale zobaczymy, zobaczymy, może się uda w niektórych wyścigach powalczyć o zwycięstwo, może w niektórych wyścigach będziemy w stanie powalczyć o tą bardzo wysoką pierwszą pozycję, ale także o pozycję na przykład na podium, czyli pozycja trzecia lub druga. Zobaczymy, może się uda, może będziemy w stanie o tą pozycję, moi drodzy, powalczyć. Tak więc tutaj musimy się naprawdę mocno, mocno skupić, aby jednak w tych wyścigach móc, móc tutaj walczyć o te najwyższe pozycje. No i także ta przewaga, którą widzicie teraz, cztery ponad sekundy, jest bardzo, bardzo, jest przewaga bardzo, bardzo fajna i przewaga, która pozwoli mi tutaj utrzymać tą pozycję po zjeździe do alei serwisowej bez żadnego problemu. Ta przewaga to około cztery sekundy, więc wystarczająca. Wjechał już Lewis, tak więc jedziemy, jedziemy dalej! Uszkodzony samochód, moi drodzy! Ależ dramat niesamowity polskiego kierowcy! To jest po prostu niesamowite! Tak więc, moi drodzy, to jest nieprawdopodobne! To jest po prostu nieprawdopodobne. Nie wiem, czy wy chcielibyście, abym używał powtórek, moi drodzy, bo, bo te wyścigi jednak nie pozwalają mi na to, aby tutaj, aby tutaj jednak, no taki głupi błąd, wiecie co? Aby nie było tutaj tego, że, że jednak ja jako, jako że nie chcę nagrywać dalej tego odcinka, moi drodzy, użyję tej powtórki tylko i wyłącznie dlatego, aby udowodnić wam, że, że nie chcę tego odcinka pokazać wam w części. Tak więc, moi drodzy, wjeżdżamy do alei serwisowej po raz kolejny. Ależ tutaj dramat tego kierowcy, no bardzo, bardzo agresywnie to wyglądało, bardzo szybko chciał wjechać polski kierowca, ale żeby nie było, że nie chcę tego odcinka nagrać w dalszej części, że po prostu chcę iść na łatwiznę. Tak więc zrobię powtórkę i jeżeli, moi drodzy, ta walka, jeżeli będzie to z mojej winy, jak najbardziej, jeżeli, jeżeli tutaj to będzie wyglądało w taki sposób, że podczas walki nie będziemy, em, jednak będziemy musieli zatrzymać samochód, to jak najbardziej, ale jeżeli będziemy popełniać jakieś głupie błędy, postanowiłem, że będę używał tych powtórek, e, aby właśnie nie było takich głupich, nieprzyjemnych sytuacji, e, które spowodują po prostu, e, no jednak niezbyt fajną walkę. E, no a w tym momencie akurat jesteśmy na dwunastym miejscu, więc poza pierwszą dziesiątką, siódme okrążenie tego wyścigu, moi drodzy, Tak więc wjeżdżamy do, e, wyjeżdżamy z alei serwisowej, wyjeżdżamy na pozycji numer dwanaście, przed nami jest nie kto inny jak Sergio Perez. Zobaczymy, na której pozycji będziemy po, po zjeździe przed nami tych wszystkich samochodów. E, jak, e, czy damy sobie radę właśnie z Ericsonem, który miał stratę około czterech sekund, czy jednak ta strata mniej więcej zostanie zniwelowana. Moi drodzy, siódme okrążenie, siódme okrążenie tego wyścigu, tak więc tych okrążeń jeszcze, jeszcze osiem. Jeszcze sporo. Przed nami jest Sergio Perez, przed nami także kierowcy, kierowcy, jak już doskonale widzicie, Lotusa. Kierowcy, którzy, którzy oczywiście są całkiem niezłymi kierowcami, aczkolwiek bolid nie pozwala im na tą bezpośrednią walkę z kierowcami z troszeczkę lepszych jednak zespołów. Tak więc bolid, przede wszystkim bolid, który nie pozwala w tej walce. No ale za chwileczkę wjadą kierowcy, którzy, którzy oczywiście będą korzystali z alei serwisowej po wymianę opon. Tak więc zobaczymy, jak, jak będzie wyglądać, jak będzie wyglądać ta walka z kierowcami przed nami. Jest Sergio Perez, całkowicie inna taktyka wyścigowa, jest system D R S, tak więc korzystamy jak najbardziej. No i zobaczmy, na której pozycji wyjedziemy z alei serwisowej, na której pozycji będziemy, będziemy w tym, w tym oczywiście wyścigu. Bardzo blisko jest Sergio Perez, zobaczmy, jest system D R S, no ale tutaj widzimy, że jeszcze, jeszcze, jeszcze brakuje, jest pozycja przed Sergio Perezem, a przed nami jest nie kto inny jak Sebastian Vettel, więc wszystko wraca do normy. Wszystko wraca do normy, jesteśmy na pozycji numer, numer pięć, e, trz-, numer pięć, tak więc jeszcze ktoś przed nami chyba do boksów nie zjeżdżał. E, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Bardzo blisko jest Sebastian Vettel. Sergio Perez tam z tyłu traci już około sekundy i dwóch dziesiątych. Przed nami dwaj kierowcy Mercedesa. Tak więc kierowcy, którzy oczywiście, jak widzicie, walczą o pozycję numer jeden. Sebastian Vettel jest czwarty, my na piątej pozycji, ale tam z przodu ewidentnie ktoś jeszcze do boksów nie wjechał. Tak więc, tak więc tutaj walka, walka z Sebastianem Vettelem, który jedzie przed nami, moi drodzy. Czy ta walka się uda? Zobaczymy. Bardzo blisko jest niemiecki kierowca. Zobaczmy na dohamowaniu. A i tutaj kontakt z Sebastianem Vettelem. Jest bardzo niebezpiecznie. Czy to będzie pozycja przed niemieckim kierowcą? Zobaczmy. Jednak Sebastian Vettel, chociaż tutaj widzimy całkiem ciekawa walka z Sebastianem Vettelem. Bardzo, bardzo fajnie to e, wygląda. Tutaj będzie system D R S, tak więc z niego jak najbardziej skorzystamy. Sebastian Vettel tego systemu D R S nie ma. Zobaczmy, tam jest z tyłu Raikkonen jednak, więc nie zjeżdżał do boksów. Atakujemy Sebastiana Vettela. Jest pozycja przed niemieckim kierowcą, więc znakomicie. A przed nami dwaj kierowcy Mercedesa, moi drodzy, którzy walczą o pierwszą pozycję w wyścigu. Hamilton jest drugi, więc jednak Rosberg radzi sobie z Lewisem. Jednak to niemiecki kierowca jest przed brytyjskim. No i tutaj myślę, że cały czas Lewis będzie na pewno starał się oczywiście tego kierowcę jak najbardziej wyprzedzić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas tego stre-, podczas strefy D R S-u, jak będzie wyglądać walka kierowców Mercedesa, czy, czy Vettel zbliży się oczywiście do, czy zbliży się oczywiście do, do polskiego kierowcy, czy zbliży się także do kierowców Mercedesa. To będzie chyba już bardzo ciężkie, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Pamiętajmy o tym, że walka, którą toczą kierowcy Mercedesa, jest walką, która na pewno zabiera sporo, sporo czasu. Co tutaj, co tutaj się stało? Nie wiem, szczerze przyznam. Tam chyba ewidentnie ścięliśmy zakręt, dlatego ta informacja. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy na dziewiątym okrążeniu w wyścigu. W wyścigu Grand Prix Australii to jest wyścig całkiem ciekawy. Sytuacja z tego okrążenia zjazdowego niezwykle, niezwykle ciekawa. Dyskwalifikacja! What the fuck is it? Co tutaj się dzieje w tym wyścigu, moi drodzy? To jest po prostu niezwykle pechowy wyścig dla polskiego kierowcy.
Przykro, że to się tak skończyło, ale jeszcze wrócimy na tor.
Kompletnie się nie spodziewałem, że coś takiego będzie miało miejsce.
Nie
Ale chyba tych, tych ścinań zakrętów było zbyt dużo, moi drodzy. Ależ dramat niesamowity, więc pierwszy wyścig tego sezonu niezwykle pechowy. dziewiętnasty Felipe Massa, nieklasyfikowany, Romain Grosjean osiemnasty. Więc mimo tego, że jednak chciałem pojechać dalej, chciałem powalczyć. Ależ dramat, jedenasty Fernando Alonso, zobaczmy, kto na pierwszym miejscu. Widzimy, siódmy, ósmy jest Verstappen, ale to są, moi drodzy, pierwszy jest siódmy kierowca Toro Rosso, następnie jest y, oczywiście Daniil Kwiat, Ricciardo dziewiąty, dziesiąty jest Felipe Nasr, pierwszy jest Lewis, drugi jest Rosberg, trzeci jest Sebastian Vettel, Bottas, Raikkonen bardzo ładnie, czwarta, piąta pozycja, Ericsson bardzo ładnie szósty. No i tutaj widzimy, że poza pierwszą dziesiątką jest Hülkenberg, Fernando Alonso, Carlos Sainz, Sergio Perez, Pastor, Roberto Merhi, Stevens, Grosjean, Grosjean, Massa i Bert Games. Moi drodzy, zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Niestety, niestety jest to wyścig bardzo nieudany. No, mimo tego, że chciałem pojechać dalej, to niestety bardzo słabo w tym wyścigu sobie poradziliśmy. No niestety takie, takie wyścigi się zdarzają. Mam nadzieję, że odbije się w, w Malezji, że w Malezji będę, będę w stanie być wysoko. Zobaczymy, może się uda. A ja zapraszam bardzo serdecznie Was już na kolejny odcinek. Trzymajcie się, no i oczekujcie kolejnego odcinka. Cześć!